No dobra, no to teraz przydałoby się tutaj tak trochę polatać i posprawdzać, u kogo mogę oddać questy. Bo to, że wykonałem kilka questów.
Rano wszystko wygląda inaczej.
Dobra, prześpię się. Śpi do następnego poranka. Okej. Dobra.
Witaj, pielgrzymie. Jestem Carlo.
Jak idą interesy?
Na razie, chociaż
Co mogę dla ciebie zrobić?
wciąż jest tu paru niewolników. Słuchaj, Aldo kupił ode mnie kilku niewolników.
I?
Chodzi o to, niewolnicy znikają, dopóki ruiny nie są bezpieczne.
Rozumiem. Ruiny nie stanowią już zagrożenia.
Niewolnicy są bezpieczni?
Niech kopią.
Świetnie, a tobie?
Okej. Dobra, z jednym już sobie poradziłem. A będzie tutaj ktoś? Nie. Asznu.
Witaj w Bakareszu. Jestem Asznu.
Co możesz mi powiedzieć o świątyni?
Świątynia to... Powierzamy złoto czar... Jeśli chcesz się pomodlić, świątynia jest zamknięta i tylko Amul. Możesz też walczyć.
Co jeszcze?
No cóż, jeśli zaniesiesz Amulo...
Czy ja wiem?
Mago, jesteśmy im posłuszni, ale nie znajdziesz go tutaj.
Nadszedł czas działania.
Oczywiście Musisz przekonać Jafara, Carlosa.
No dobrze.
Kiedy już otrzymasz ich zgodę,
Wiedziałem, że tak będzie. Tylko nie sprawiaj żadnych kłopotów. Zrozumiano?
Przekażę twoją daninę Amulo.
Żeby cię wpuścił do...
Dokładnie.
Ręka rękę myje.
Dobra. Jafar.
Zabiorę twoją daninę do Amula.
Naprawdę? Kto wie? Może pracujesz dla koczowników?
No więc jak to?
Chyba nie powinniśmy ci ufać. Czym się możesz
Ubiłem interes z Nafalemem.
Tak, to dobrze. Idź do Amu.
Spoko.
Halo?
Zaniosę twoją daninę Amulowi.
Chcesz dostarczyć nasze złoto?
Tak.
To mi się podoba.
Więc...
Załatwiaj te interesy z Amulem, ale będziesz mi winny.
Chwileczkę.
Kiedy już dostaniesz się do świątyni...
Mam cię po...
Właśnie tak, niech się do...
Zobaczę.
Pokładam w tobie...
Mhm. Dobra. Tylko gdzie ja mam znaleźć tego niewolnika, który ten tekst, no wiecie, nie może... Może się zgodzić, żebym zrobił zadymę. O.
Udało mi się przekonać kupców.
Więc cieszysz się ich zaufaniem. Proszę, dzięki temu złotu Amul, tylko bez żadnych sztuczek. Jeśli spróbujesz uciec...
To ja od razu zaniosę.
Jesteśmy ludem wybranym. Bogactwo dla nas, władza dla Beliara. A jego król...
Przybywam z daniną od...
Dobrze, oddaj ją magom.
Będziesz mnie teraz...
Wiernie służysz miastu, podzielę się z tobą.
Więc jak będzie?
Miasto Bakareszy.
Naucz.
Spoko. Prastarej wiedzy.
Jesteśmy ludem wybranym. Bogactwo dla nas.
No, raczej jeszcze 10 punktów nauki.
Jesteśmy ludem wybranym.
Mam wrażenie, że tutaj jeszcze kogoś muszę.
Bogactwo dla nas, władza dla Beliara.
Że z kimś jeszcze mógłbym pogadać.
Uważaj na siebie.
Więc zapłać nie ma.
No dobra, to lecimy.
Najpierw mała przerwa. Porozmawiamy później. Idź sobie, albo będziemy mieć kłopoty.
No dobra, widzę, że tutaj w pobliżu nie ma żadnego...
Porozmawiamy później.
Żadnego niewolnika, który miałby ochotę zrobić małą zadymę, więc może w tej świątyni? Albo gdzieś tutaj koło tych ruin? No tak, ruin tutaj nie brakuje, z tego co widzę. No ale jeszcze pamiętam, że koleś mi mówił o kimś... O kimś na północy.
Zabrałeś mi expa. Frajerze. Frajer.
Na.
O, stary, za co cię zabiję? Jako pierwszego. Za to, że mi zabrałeś expa. A ja nie lubię, jak mi się kradnie expa. Północ. No dobra, północ to zasadniczo jest w tamtą stronę, więc zaraz tam pójdę. Tylko polecę zobaczyć, czy tutaj... Uuu, tutaj jest jakiś krokodyl. W sumie co robią krokodyle na pustyni? To ja nie mam pojęcia. No niby jest woda, no ale krokodyle. O, widzę, że tutaj są piaskowe topielce. Dobra, widzę, że do mnie już lecą. Dobra, jeszcze jakiś. Dobra, widzę, że tutaj nie mają nic ciekawego. <laughs> No, 80%, tfu, 80 punktów reputacji już w Bakareszu. <clears throat> Ale jeszcze by się przydało tutaj tak trochę połazić. Bo faktycznie mogą być tutaj jakieś potworki, które warto zabić za expa. I przy okazji <clears throat> nie zginiemy. Znaczy się przy okazji nie zginąć. Ale okej. Dobra. Czyli to gdzieś tam. Co widzę?
<laughs> Okej. Dobra, ale polecę do tego gościa. Co tutaj pytał o to, kim jestem. W sumie Bezio prawdę powiedział, że nie należy do nikogo. Jest wolnym strzelcem.
Zawsze miej się na baczności.
Dobra, czyli Benito nic do mnie nie ma. Czyli to jest południowa, czyli raport z północy, czyli muszę lecieć gdzieś w tamtą stronę. Może być problem. <laughs> Cały czas na północ, te? No okej. Nie powiem nie. Może być ciekawie. Jak na pogrzebie.
A jego królestwo nastanie, gdy satyr rządzi, po którym skieruje swój gniew.
Woda pitna.
Więc zapłać złotem.
Przysyła mnie
Inaczej zapłacisz krwią.
Oczy.
Beliar nie zna litości.
Dobra.
Dla słabych tylko ból i śmierć.
Okej, no to co?
Ale ci z nas, którzy obracają pieniądzem, muszą
Teraz lecimy tam. Może tam coś będzie?
Jest złoto.
Jakieś zombiaczki.
Beliara.
Albo coś. W sumie chciałbym zombiaczki. Znowu bym sobie pozbierał milion pałek. Które w sumie mają bardzo małą wartość. A, widzę, że tutaj ziomal stoi. No dobra, ziomal. Co ty chcesz?
Hej, nie kręć.
Co? Czemu nie?
Dzicy koczownicy w okolicy, a kiedy mówię nie brakuje, możemy tylko mieć...
Przybywa. Dokładnie.
Nie mogę ci zdać raportu, więc pomóż mi się.
Więc. Opowiedz mi o tych koczownikach.
Jest ich tylko garstka. My...
Więc rozpraw.
Oszalałeś? A potem...
Mamy oko na wszystko.
Seriously? Boisz się koczowników? I ty jesteś asasynem. Powiedział, jakby się bezimienny bał wszystkiego tak jak ty, to on nie wiem kim by został. To na pewno nie zostałby królem Myrtany. No dobra, standardowo chybiony strzał.
Patrz, stary, jak to się robi. Widzisz? Tak to się robi w Myrtanie. No nie no, to centralnie to nie ma problemy. A tutaj będzie tylko jebut, jebut, jebut. Kula ognia. I nie ma. Zmiłuj się. <sighs> Magiczny korzeń. Stara skrzynia. Pewnie nic ciekawego. Tak jak myślałem. Nie wiem nawet, czy jestem dalej na północy. Ale to na pewno zaraz sprawdzę. Znaczy się w następnym odcinku na pewno tam polecę. Żeby zobaczyć, czy tam nie ma czegoś ciekawego. A coś na pewno będzie. <laughs> Dobra, stary.
Ci koczownicy to już przeszłość.
O rany, nieźle się spisałeś. Masz tu mały drobiazg. Tak oto miasto Bakaresz okazuje swoją wdzięczność.
Co z twoim raportem?
Hej, żaden problem. Idź do Silvio i powiedz mu, że sytuacja została opanowana.
Spoko. No dobra. Ja myślę, że ten odcinek już mogę zakończyć. W międzyczasie wstrzamię trochę korzeni. <laughs> Korzeń większy, tak prawie tak samo wielki jak Bezio. Ale spoko. Nie wiem, jak on to może wsuwać. Bo to pewnie takie twarde jest. No, a następne odcinki to tam nie wiem. Nagram kiedy indziej. Dobra, standardowo wszystko mam na maksa, więc nara!